Pierwszego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku powstał czterdziesty czwarty Wojskowy Oddział Gospodarczy w Krośnie Odrzańskim, którego celem jest wszechstronne zabezpieczenie żołnierzy w szkoleniu, w działaniach bojowych i służbie garnizonowej. W tym roku obchodził drugi rok funkcjonowania. Do zadań Wojskowego Oddziału Gospodarczego należy między innymi zabezpieczenie logistyczne i obsługa finansowa zaopatrywanych instytucji jednostek wojskowych.
Szanowni Państwo, do zadań W O G u należy także prowadzenie ewidencji gospodarki sprzętem K O, finansowanie działalności klubów żołnierskich, bibliotek, prowadzenie ewidencji gospodarki sprzętem wyszkoleniowym i sportowym, zaopatrywanie w artykuły biurowe, finansowanie i organizowanie szkolenia w cywilnych ośrodkach szkoleniowych, wspomaganie jednostek wojskowych w takich obszarach działalności jak ochrona przeciwpożarowa, B H P, ekologia, gotowość bojowa, ochrona informacji niejawnych, działania w warunkach kryzysowych oraz realizacja współpracy cywilno-wojskowej.
Zatrudnia około trzysta dziesięć osób, w tym trzydziestu żołnierzy. Do realizacji zadań związanych z zabezpieczeniem logistycznym i obsługą infrastruktury W O G posiada trzy pozamiejscowe grupy zabezpieczenia.